Jak jej użyć, żeby dotrzeć do króla szkieletów?
Nareszcie. Dzięki niej otworzysz drzwi w miejscu, gdzie mnie uratowałeś i wejdziesz do królewskich krypt. Kiedy znajdziesz króla szkieletów, umieść koronę na jego głowie i zniszcz go.
Kiedy go zniszczę, w końcu znajdę gwiazdę.
Hmm. Będzie śmiesznie. Podczas właśnie tej walki. Hmm. Może się uda. No to lecimy. Nutka idealnie dopasowana. Przynajmniej według mnie. No to idziemy ubić kolejną krea- kreaturę, która staje na drodze nam do jakiegoś celu. Czyli nic nowego. Na tej te gacki. Oj! No, co to miało być? Niby jaki nietoperz, a rzuca mną na kilka metrów. Coraz ciekawiej się zaczyna. Ja powoli zaczynam bać, co się stanie, jak będę dalej grał właśnie łowcą demonów i dojdę do końca gry. O, jak tam będzie. A pójdziemy sobie tędy. Trzy, czwarty, piąty, szósty.
Muszę mieć więcej nienawiści.
O. Ale Legolas przy mnie wysiada. O. Podobnie jak Diego z Gothica. O, następny, jeszcze... Jak dla mnie najgorsze są te świecące się. O. No co jeszcze? Wyleźcie mi tutaj z podłogi. Ja rozumiem, jak jeszcze mi na cmentarzu z ziemi, z grobu wywiedzieć, ale nie z brukowanej posadzki. Bo nawet murmurowej.
No. Ach. I całe schody ufajdane. Miodzio.
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej
Aby to zrobić, muszę mieć więcej
Znowu
niż ja.
nienawiści.
wyłażą.
Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
To ile ich tam jeszcze jest? Niby takie małe pomieszczenie, a cała armia tam siedzi.
Czuję się lepiej.
No, co jeszcze? Ile ich tam w końcu jest? Ledwie początek gry, a już całą armię rozbijam.
Muszę mieć więcej nienawiści.
To ile ich tam... Dobra. A właśnie.
Jestem teraz silniejszy.
Znów zapomniał o levelu. Co my tutaj mamy? Zwiększa szansa na pocisk przebijający. U, ciekawy będzie. O, coś nowego. Huragan ognia. Hmm. Zobaczymy, co to jest. Bo nazwa, przynajmniej dla mnie, brzmi bardzo, ależ to bardzo zachęcająco. Jak zwykle złą drogą, żem poszedł. Ech. Chociaż nie. A! Fajne!
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Czyli coś jakby już strzelał automatyczne trzy strzały. Hmm. Dobra, zobaczymy, jak to się później sprawi. Nie lepiej byłoby mi napisać ciężka kusza? Łatwiej byłoby dało się zrozumieć, czemu jest dwuręczna.
Hmm. Można tym kilku nawet trafić. Oj. Fajnie. To jednak jest to bardzo... Ależ to bardzo pożyteczna umiejętność. Tu oszczep, krótki łuk. I schody. Czyli jednak żeśmy dobrze poszli. A po raz pierwszy mi się to zdarzyło. Tu, o ile się nie mylę, czyli na tym poziomie, a nie, nawet teraz.
Nie przerywajcie inkantacji!
Be...
Ave Magistros, Ave Registrus, Ave Leoda.
Oje. Przymknijcie się.
Jestem wolny!
Uuu. Karabin, fajnie.
A teraz wracam do zadania.
Bardziej mi się już podoba.
Kim jesteś?
Wkrótce się dowiesz. Pomóż mi znaleźć mój ekwipunek, a sowicie cię wynagrodzę.
Hmm.
Powiedz, co cię sprowadza w to przeklęte miejsce?
Vernon Roche. Czyli ta cała osoba podkłada, więc...
Muszę zabić króla szkieletów.
A zatem mamy wspólny cel.
E no. Fajny karabin. Już mi się podoba.
Kultyści wlekli mnie koło tej świecącej dziury. Skąd się wzięła?
Wkrótce się dowiem.
Musimy się śpieszyć! Jest wolny!
Przymknąć się.
Jestem Kormak, wojownik z zakonu templariuszy. Jeżeli szukasz króla szkieletów, i tak trafisz na Jondara. Nie ma powodu, żebyśmy ruszali na łowy w pojedynkę.
Zwykle wolę być sam, ale dla takiego wojownika jak ty zrobię wyjątek.
Za chwilę wyjdzie, że łowca demonów jest o wiele silniejszy od jakiejkolwiek innej postaci. Niby wydaje się, że jednostka lekka, a tutaj jaki Saigon. On, żeby karabin dostać. Ja. Ta gra zaczyna mnie coraz bardziej zaskakiwać. Przy Templariusz się przyda w drużynie. A. Przywołanie sztandaru. Ja sobie źle kliknąłem. O, dobra, zniknął. Coś tutaj jest? Nie. Trochę mieczy. Złom się zawsze przyda. Parę groszy się dostanie.
No to pójdź to dalej.
Czarna magia blokuje nam drogę. Ale nie zatrzyma Templariusza!
A wezmę sobie kulę życia. Jeszcze miksturka. Już piętnaście ich mamy. O, jest Jondar.
Byłeś Templariuszem, Jondarze. Jak mogłeś ulec temu kultowi?
Moim bractwem jest teraz Sabat Kormaku. Moce, którym służę, wkrótce będą panować nad tym światem.
Hmm.
Wybacz mi, czarna magia sabatów zamgliła mi wzrok.
Zdrady nigdy się nie wybacza.
Fajny przyjaciel.
Dziękuję za pomoc. Pomogę ci w walce z królem szkieletów, ale pod jednym warunkiem. Jeżeli znajdziemy święte księgi mojego zakonu, będą należeć do mnie.
Dobrze, niepotrzebne mi księgi.
Ruszajmy więc do walki.
A. Jakby Templariusza tutaj leczy ciebie i Templariusza.
Dobrze jest znów walczyć razem z tobą.
Prowokuje do ataku wrogów znajdujących się blisko ciebie, gdy zostaniesz trafiony. Wiadomo, że prędzej leczenie się przyda.
Dobra decyzja.
Dobrze, coś tutaj mamy dla niego? siedem i dwa. No już ten topór jest lepszy. Ty. Ile on ma?
Dobry wybór.
osiem, cztery, osiem, cztery, cztery. No. Gdzie będziemy mieć Templariusza z toporem?
Sprzymierzyły się przeciw nam siły potężniejsze niż sobie wyobrażamy. Te próby prowadzą do wyższego celu, ale jeszcze nie odkryłem jakiego.
Pewnie dlatego, że nie ma żadnego.
Znaczy się jest zrobienie Saigonu i zniszczenie połowy świata, jak to zwykle. Piękna umiejętność. Chyba z niej nie zrezygnuję. Taki epicki karabin. Piękny. A żebym się prawie wzruszył. A może poszukam nawet tych ksiąg. Bo nie wiem, czy gdzieś są, czy nie. Zbytnio się nie pogłębiałem w tym. Ostatnio. Pewnie chodziło o za- znaleźć, zabić Leoryka i dowiedzieć się czegoś o gwieździe, a tak to, to zbytnio nie szukałem.
O, i no jak teraz przyjdą, o. Szkielety z tarczami, naj-, jedne z najbardziej... O i co to jednak ma być? Dawniej dość spore nieraz to było wyzwanie, szczególnie na początku. A teraz to co? O, dup, dup, nie ma... Wszystko w promieniu kilku metrów zostaje wyrżnięte w pień.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Nie. A straty żyćka są minimalne. O, coś nowego. Kołczan. A co on daje? Uuu, szybkość ataku zwiększona, zwiększa generację nienawiści. No, pół punkta. A, dobre, chociaż i tyle. Dobra, następny. No to idziemy dalej. To jest tyle fajnie, że mamy kolejnego towa-, w ogóle mamy towarzysza. No grę byłoby trochę ciężko przejść samemu. Co jak co, widziałem, jak wyglądają późniejsze walki. Templariusz może za wiele nie robi. No, poza leczeniem. Bardzo dobre rzecz. I odciąganiem wrogów. Też dobra rzecz. To obrażenia minimalne zadaje. Choć akurat my zadajemy takim mieczem, akurat ubijamy takiego szkieleta, a on tylko jest po to, że jak coś pójdzie, żeby się na niego rzuciło. A w przypadku teraz jak strzelam z dystans, jak mam jednostkę na, dystans, na dystans, to... A, czerwony kaptur, dobra. A nie, mogę się też powiedzieć też czerwonego kapturka. Ech. Dość trochę dziwnie w tym pewno wyglądam, no ale zobaczymy za chwilę. Albo nawet nie. No tak, trochę dziwnie. Jeszcze sutanę i mógłbym się powiedzieć w hiszpańską inkwizycję. Jakieś rękawice, nowe gacie, ale takie średnie się trafiają. Pas, nic nowego. No to idziemy. Czemu zawsze to musi być za wrogiem i zanim do tego dojdę, już wróg musi być martwy? Nigdy nie można się pobawić. O.
Ta, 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 ta. Kolejny szkielet. Piękna, epicka broń. Ten karabin. Chyba tego nawet nie zmienię. O. Może się uda. Ja, w końcu się udało. Ja, da, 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 da. A już się, że nic z tego nie wylezie. I co dostaliśmy? Hmm. O! W końcu jakaś lepsza zbroja. Kurde. Znów pełny ekwipunek, to to sprzedamy trochę i... Hmm. Nie wiem, czy się wydaje, czy temu Templariuszowi też się zbroja zmienia z biegiem czasu gry. Bo chyba pod koniec, jak tak się mu trochę tak bardziej wtedy przyjrzałem, ma jeszcze jak dodatkowo hełm i ma jakby bardziej płytową tą zbroję. Ale mniejsza, ważne by nie dał się tylko zabić. Albo lepiej, żeby nie dał mnie zabić. O, królewska krypta. Powoli się już zbliżamy do Leoryka. I będzie Saigon. Tyle tylko rzec mogę. Oczywiście nie taki jak później, ale będzie ciężko. Mam nadzieję, że uda się go szybko dość zabić. Ciekawe, czy by można było nawet kiedyś tym miecz wziąć.
Nie zbliżaj się do niego. To moje brzemię. Niech śmierć uwolni cię od szaleństwa, Leoryku.
Zdrajcy! Armie Kandura słuchają swego króla nawet po śmierci. Nawet jeśli wy tego nie zrobicie.
Hmm, więc tak wygląda śmierć Leoryka. Bardzo ciekawie. O. No to mamy Saigon.
Śmiesz wnosić ciepło życia do mego grobowca?
Tak.
Zniszczymy cię, piekielny pomiocie!
Hmm. Da, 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 da. O, sporo szkieletów. I właśnie w takich sytuacjach się przydaje karabin. Ja i tak pokaźną sumę wykończyłem.
Muszę mieć więcej nienawiści.
No i koniec. Uf, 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 jak to mówił.
Na świecie jest teraz bezpiecznie.
Tak, bezpieczniej. Kilkadziesiąt szkieletów mniej, które i tak już były martwe. No i szalonego... Dobra, szalonego króla jeszcze, że mnie zabił. Epicki karabin, trzeba to przyznać. Tu się postarali. Z tą umiejętnością. Umiejętności każda praktycznie jest inna. Bardzo fajnie wyglądające. Na przykład u barbarzyńcy te takie wstrząsy sejsmiczne. Jak leci taka fala uderzeniowa i wszystko przed nami Smie- po prostu leci dup. Smietnie. Sporo szkieletów.
Rad jestem, że los skrzyżował nasze drogi.
Dlaczego?
Walczysz honorowo i zaciekle. Wiem, że masz czystą duszę.
Dziennik Leoryka, część pierwsza.
Właśnie przybyliśmy do Tristram i muszę rzec, że miejsce trochę mnie frasuje. To zaścianek, ale ze starożytną katedrą, która popada w ruinę. To nie jest miejsce godne króla. Nie pojmuję, dlaczego Lazarus tak nalegał. Nigdy mnie nie pokona!
Dobrze. Leoryk.
Poniosłeś klęskę, kiedy popadłeś w
No to teraz niestety kończymy. Ja tymczasem wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W następnym odcinku staniemy właśnie do walki z królem szkieletów i kolejnymi przygodami, między innymi odnalezieniem i poznaniem prawdy o upadku gwiazdy. Bywajcie.